Piękny jest Bóg. I ten piękny Bóg objawia się nie tylko przez akt stworzenia, ale także przez życie i w życiu młodych ludzi. Ciekawe jest to, że patronami młodzieży polskiej jest i błogosławiona Karolina, ale wiele, wiele lat wcześniej był ktoś taki, kto się nazywa Stanisław Kostka. I dla mnie osobiście to tak jak patrzę na Karolinę i patrzę na Stasia Kostkę, to ja ich tak odbieram jako takie polskie, prawdziwe, takie niebiańskie małżeństwo. A dlaczego? Otóż z jednej strony święty Stanisław Kostka, który urodził się w tysiąc pięćset pięćdziesiątym roku, ile lat temu, żył osiemnaście lat. Zmarł w wyniku choroby. Ale w swoim krótkim życiu tak głęboko i pięknie, cudnie żył Bogiem, tak bardzo to z niego promieniowało na otoczenie. Święty Stanisław Kostka pochodził z rodziny arystokratycznej, bardzo bogatej, zamożnej i wpływowej. To był rasowy arystokrata z najwyższych półek. Służba w domu, on miał swojego osobistego służącego. Młody człowiek, który doskonale znał języki obce. Wykształcony, obyty, pełna elegancja. I ten Stanisław Kostka, który wielkimi pragnieniami miał ogromne wewnętrzne takie ukierunkowanie na to, żeby być dla Boga i tylko dla Boga. Co wywoływało także sprzeciw, szczególnie jego ojca. Ile ten Stanisław Kostka przecierpiał, ile też on trudów musiał znosić. Jego życie młodzieńcze też w pewnym sensie było męczeństwem. Dlatego, że relacja rodziny do niego w wyniku jego szczerej, głębokiej pobożności, jak również jego pragnienie poświęcenia się dla Jezusa Chrystusa całkowicie i bycia w stanie duchownym nie znajdowało akceptacji, a wręcz bardzo takie jeszcze mające cechy tyranii podejście ojca i, i, i brata starszego. Święty Stasiu Kostka tyle kilometrów przebył na piechotę, w ukryciu, w przebraniu, był śledzony, szukany. Na niego w pewnym sensie robiono taką małą obławę, żeby go znaleźć i go złapać i z powrotem sprowadzić, bo on uciekł.
Przepadł, zniknął, bo on miał plany. Ten młody chłopak, bardzo odważny, bardzo odważny, prawdziwy mężczyzna. Niektórzy tak z niego zrobili takiego lalusia trochę. Ale to tylko ci, którzy nie znają jego prawdziwego życiorysu. To był bardzo piękny, młody mężczyzna, dojrzały, wiedzący czego chce, poukładany intelektualnie, nie bojący się w młodzieńczym wieku w takie podróże się udawać samemu. I teraz z drugiej strony Karolina, z ubogiej, prostej rodziny, ale równie piękna, jakby duchowo zakochana w Stasiu Kostce. Jak ona cierpiała, że ona tego osiemnastego listopada nie mogła pójść do kościoła, żeby uczestniczyć w nowennie do Stasia Kostki. Bardzo chciała. Ona miała autentyczne nabożeństwo do Stasia Kostki. Ona o Stasiu Kostce opowiadała właśnie kolegom, koleżankom. Ona czytała te życiorysy świętych, również właśnie Stasia Kostki dla innych czytywała. Dla niej to był pewien wzór. I teraz te dwie osoby stanowią jakby te zaplecze, ale i ten godny do naśladowania wzorzec dla dzisiejszej młodzieży. Tutaj jawi się taka, według mnie, potrzeba zwrócenia uwagi na to, że przykład tej pary Stasia i Karoliny pokazuje niesamowitą genialność Boga. Stasiu Kostka arystokrata z najwyższych półek, Karolina ze zwykłego, biednego, ubogiego domu. W porównaniu przynajmniej przecież tutaj ze Stasiem Kostką. I Bóg pokazuje, że ani pochodzenie człowieka, jego ród, ani majątek, dobrobyt, bogactwa, ani możliwość podróżowania po świecie, ani zdobywanie różnych dyplomów, studiów, najlepszych szkół nie jest czymś, co jest decydujące o tym, czy ktoś może być pięknym, fajnym człowiekiem. Bóg pokazuje pewną sprawiedliwość, że nieważne, z jakiego środowiska pochodzisz, czy jesteś ze środowiska bogatego, zamożnego, czy jesteś z miasta, czy z małej miejscowości, czy masz sąsiadów wielu obok, czy mieszkasz tak odległe, że w jakiejś leśniczówce, że masz kilometr dwa do najbliższego sąsiada. To jest nieważne.
Po prostu Bóg tak stworzył świat, że niezależnie od pozycji społecznej, niezależnie od statusu, od bogactwa, od uczelni, możliwości edukacji, podróżowania, młody człowiek zawsze i wszędzie może wyrastać na pięknego i cudownego. I że trzeba tylko chcieć pracować nad sobą, że trzeba tylko chcieć kształtować swoją duszę, swoje serce, że trzeba chcieć się stawać mądrym człowiekiem tu i teraz. To jest niesamowita sprawiedliwość ze strony Pana Boga. Nie będzie takiej sytuacji, że Pan Bóg komuś powie: widzisz, byłeś z ubogiej rodziny, dlatego byłeś głupi. Tak nie ma. Karolina udowadnia swoim życiem, jak Bóg jest sprawiedliwy, że prawdziwe bogactwo leży w człowieku, a nie w tym, co jest wokół niego, to, co jest na zewnątrz. Prawdziwe bogactwo pochodzi od człowieka i w człowieku, nawadniany i wzmacniany przez Boga, Jego łaską, Jego obecnością. Ale jakie to jest ważne, żeby dzisiaj młody człowiek rozumiał, że to od niego samego najwięcej zależy, jaki będzie, jak będzie żył. Czy jego życie będzie radosne, piękne? Czy jego życie będzie dla niego szczęściem? To zależy od tego człowieka. Proszę zobaczyć, Karolina nie narzekała na swój los. Ona nie narzekała. Ona nie chodziła i nie mówiła, że to źle, to niedobrze, tego nie ma, tego brakuje, a gdyby to miała, to byłoby inaczej. Po prostu człowiek w każdych warunkach, w każdym środowisku może stawać się tą taką perełką, może stawać się takim pięknym kwiatem w ogrodzie, taką cudną lilią. To od nas zależy. I Jan Paweł drugi na Westerplatte, kiedy przemawiał do młodzieży, mówił wyraźnie: chociażby inni od was nie wymagali, sami od siebie wymagać musicie. Młody człowiek powinien więc rozumieć, że on jest tym autorem swojego życia, tym reżyserem swojego życia, tym kowalem, który kuje swój los.
I to, jakim ja będę człowiekiem w przyszłości, zależy od tego, jakim jestem dzisiaj. Jeżeli młody człowiek będzie w poniedziałek głupi, to nie ma możliwości, żeby we wtorek był mądry. Jeżeli młody człowiek nie będzie dbał o siebie w poniedziałek, to będzie to widać we wtorek. To wymaga rzeczywistego, autentycznego, stałego kształtowania siebie. I dzisiaj młodzi ludzie bardzo potrzebują, żeby rozumieć, że życie nie jest lajtowe takie, takie łatwe. Błogosławiona Karolina, ona ciężko pracowała. Święty Stanisław Kostka ciężko pracował, mimo że był arystokratą. Wszyscy wspominają, jak on miał pobyty w tych domach zakonnych różnych, jak on pracował, jak się poświęcał. Wykonywał najprostsze prace bez żadnego żalu i zmrużenia okiem. I nie tęsknił za salonami rodzinnymi. Jego serce żyło inaczej i czymś innym. Dzisiaj bardzo wielu młodych ludzi jest skażonych reklamami, światem konsumpcji. Reklamy młodym ludziom mówią, że w życiu to wszystko powinno być lekkie, łatwe i przyjemne. Młody człowiek jak patrzy na reklamy, to mu się wydaje, że jak dezodorantem się jakimś wypsika, to zaraz żonę znajdzie. Że to wszystko takie proste, takie łatwe. Młody człowiek wyrasta w tym, że jak sobie kupi jakiś proszek, płyn do prania, sprzątania, to wszystko samo się czyści i to on se może tylko śpiewać. A Karolina i Stasiu Kostka pokazują nam, że niezależnie od epoki, niezależnie od majętności, człowiek w każdych warunkach, zawsze i wszędzie może sobie stawać piękny i cudowny, ale kiedy będzie rozumiał, że bez jego udziału, bez jego zaangażowania się nie będzie tego efektu. A więc to jest piękne przesłanie dla młodzieży, że Bóg absolutnie jest nieograniczony i dzięki Jego łasce, Jego sprawiedliwości możesz być cudownym, wspaniałym człowiekiem wszędzie, tam gdzie jesteś, tam gdzie żyjesz i przy tych ludziach, którzy cię otaczają.